Colt Navy. Rewolwer, który podbił Dziki Zachód i na zawsze wpisał się w historię dziewiętnastego wieku. To broń, którą nosili szeryfowie, rewolwerowcy, żołnierze i zwykli pionierzy. Symbol epoki, w której życie i śmierć często zależało od szybszego strzału. Rok tysiąc osiemset pięćdziesiąty pierwszy. Samuel Colt prezentuje swój nowy rewolwer kapiszonowy. To Colt Navy w kalibrze trzydzieści sześć. Był lżejszy i smuklejszy od wcześniejszych Coltów, Dragoon i Walker. Kalibru czterdzieści cztery, które choć potężne, były nieporęczne i ciężkie. Navy ważył około kilograma, miał cieńszą lufę i prostą, solidną konstrukcję. Był to rewolwer, który można było nosić na co dzień, nie tylko w siodle czy na polu bitwy. Był sześciostrzałowy. By go załadować, należało standardowo wsypać porcję czarnego prochu do każdej z komór bębna, wcisnąć ołowianą kulę za pomocą pobojczyka, a następnie założyć kapiszony na kominki. Cały proces był czasochłonny, ale w zamian dostawało się sześć strzałów bez konieczności przeładowywania, co na tamte czasy było przewagą nie do przecenienia. Lufa miała długość od siedmiu do ośmiu cali, co zapewniało niezłą celność, a ośmiokątny przekrój nadawał broni rozpoznawalny kształt. Na bębnie grawerowano scenę bitwy morskiej między flotą Teksasu a Meksykiem, stąd nazwa Navy, czyli marynarka. Choć sam rewolwer rzadko trafiał na okręty, nazwa szybko się przyjęła i przylgnęła do tego modelu na zawsze. Co prawda to głównie Colt Army tysiąc osiemset sześćdziesiąt kaliber czterdzieści cztery występował w wojskach lądowych, a Navy kaliber trzydzieści sześć był przeznaczony dla marynarki, ale w siłach lądowych też go chętnie używano. Navy tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden znalazł użytkowników praktycznie wszędzie, w wojsku, wśród oficerów i żołnierzy, w miastach, u szeryfów i stróżów prawa, w salonach, u hazardzistów i amatorników. Był też popularny wśród cywilów na pograniczu, gdzie broń często decydowała o przeżyciu. Dzięki swojej poręczności i celności Navy stał się niemal standardem na amerykańskim zachodzie. To właśnie z tym rewolwerem kojarzymy Wild Billa Hickocka, legendę Dzikiego Zachodu. Hickok zawsze nosił dwa Colty Navy z rękojeściami z kości słoniowej. Używał ich w pojedynkach i słynął z tego, że strzelał z obu rąk naraz. Do dziś jego postać jest nierozerwalnie związana z tym modelem Colta. Ale nie tylko w Ameryce Colt Navy zdobył popularność. Trafiał też do Europy. Tamtejsi oficerowie chętnie kupowali go na własny użytek. Rewolwer był eksportowany masowo, a jego jakość i niezawodność zapewniały mu świetną opinię również poza Stanami. dziesięć lat po premierze Colta tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden pojawiła się jego nowsza wersja, Colt Navy tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden.
Pod względem działania była to ta sama broń, nadal sześciostrzałowy rewolwer kapiszonowy kalibru trzydzieści sześć. Przypominał Colta Army kaliber czterdzieści cztery, ale konstrukcja została wysmuklona. Ośmiokątną lufę zastąpiono okrągłą, co nadało broni elegancki i opływowy wygląd. Rękojeść była wyprofilowana, a całość prezentowała się bardziej nowocześnie. Choć różnice techniczne były niewielkie, użytkownicy szybko je docenili. Colt tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden lepiej leżał w dłoni, a przy tym zachowywał wszystkie zalety poprzednika: poręczność, celność i niezawodność. Wielu kolekcjonerów uważa go do dziś za najładniejszy rewolwer Colta epoki kapiszonowej. Navy pięćdziesiąt jeden i sześćdziesiąt jeden trafiły na front wojny secesyjnej. Korzystali z nich zarówno żołnierze Unii, jak i Konfederacji. W warunkach bojowych udowodniły swoją wartość. Były stosunkowo trwałe, dawały sześć szybkich strzałów i były prostsze w obsłudze niż wcześniejsze ciężkie modele. Po wojnie tysiące egzemplarzy pozostały w rękach cywilów i rozprzestrzeniły się na całym kontynencie. Warto pamiętać, że Colt Navy nie był jedynym rewolwerem tych czasów. Konkurował między innymi z Remingtonem model Army czy z innymi modelami Colta, jak masywniejszy Dragoon, ale to właśnie Navy dzięki swojej równowadze pomiędzy mocą, wagą i celnością zdobył największą popularność. Dla porównania Colt Dragoon kaliber czterdzieści cztery miał potężną siłę ognia, ale był ciężki i nieporęczny. Colt Navy, choć słabszy, był dużo wygodniejszy do noszenia na co dzień, dlatego to on stał się najczęściej wybieranym rewolwerem kapiszonowym w Ameryce. Z perspektywy czasu Colt Navy był przejściowym, ale niezwykle ważnym ogniwem w historii broni palnej. To on przygotował grunt pod nowsze rewolwery na amunicję scaloną. Navy pięćdziesiąt jeden i sześćdziesiąt jeden to dwa modele, które różniła dekada, a łączyła ta sama idea. Niezawodna, poręczna i elegancka broń, którą wybierali zarówno żołnierze, jak i legendarni rewolwerowcy. Do dziś pozostają jednymi z najbardziej rozpoznawalnych symboli epoki kapiszonowej. Kiedy patrzymy na Navy, nie widzimy tylko kawałka metalu. To część historii Ameryki, świadek wojny secesyjnej, pojedynków na ulicach i salonach, a także narzędzie, które pomogło ukształtować Dziki Zachód. To właśnie dlatego Colt Navy jest czymś więcej niż bronią. To ikona, której legenda przetrwała do dziś. Do strzelania i podziwiania. Colt. To jak to z tym Coltem jest?
A co chcesz wiedzieć?
W zasadzie wszystko. tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden i tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden.
No tak, właściwie tutaj mamy w temacie Colty Navy tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden, tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden, a więc tak, Colt tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden. Podczas wojny secesyjnej i w ogóle w tamtym okresie to e, tych Coltów było chyba najwięcej ze wszystkich rewolwerów wyprodukowano.
Był to jeden z pierwszych Coltów, jeżeli chodzi o zamówienie armii amerykańskiej. Oczywiście pierwszy dla armii był robiony Colt Walker, ale no nie w, nie w takiej ilości. Wręcz tam wykonano go chyba z tysiąc sztuk. Natomiast no, Colta Navy to już zrobiono dużo, dużo więcej. Najwięcej ze wszystkich rewolwerów. Tutaj rocznik tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden to jest rok wprowadzenia go na uzbrojenie, a nie wynalezienia tego Colta skonstruowano, nie? Colt Navy tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden no, różni się znacznie od swojego młodszego braciszka tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden.
A...
Kształtem lufy, chociaż znane są też modele Colta Navy z lufą okrągłą. Pamiętajmy, że w tamtym czasie Colt był robiony nie tylko przez fabrykę Colta, gdzieś coś na licencji. Konfederaci coś tam sobie robili, używali nawet mosiądzu tutaj, bo nie mieli stali. Za granicą też to było robione, no więc te lufy mogły mieć też okrągły kształt.
Mhm.
Colt Navy od tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden a tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden, tak patrzymy, no to tak, rękojeść no podobna, ale pobojczyk. Zaczep pobojczyka jest inny, chociaż działa, zasada działania jest ta sama. No tu mamy tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden. W ogóle jak weźmiemy do ręki jego braciszka, tłuściejszego braciszka w kalibrze czterdzieści cztery, czyli Colta Army tysiąc osiemset sześćdziesiąt, tak? No to tak jak popatrzymy, no to tak troszeczkę odchudzony Colt tysiąc osiemset sześćdziesiąt, tak? Tyle, że no kaliber jednak trzydzieści sześć, zgrabniejszy. W ogóle Colty w kalibrze trzydzieści sześć miały być robione dla marynarki, a wszelka broń w kalibrze czterdzieści cztery dla wojsk lądowych. No w sumie to tak nie było, bo w kalibrze trzydzieści sześć rewolwery nie tylko Colta, ale też Remingtona używano w siłach lądowych czy przez cywili. Różni się też muszką. Jest inna muszka. Tak, tutaj mamy po prostu słupek, a w Colcie tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden muszka jest taka sama jak w tysiąc osiemset sześćdziesiąt. Jest troszeczkę inna. Szczerbina, wiadomo, jak to w Colcie. W kurku, jeżeli ktoś strzela z Remingtona, to może być zdziwiony, jak z tego celować. No, da się celować, chociaż mówi się jeżeli chodzi o strzelanie do tarczy, że Remingtony służą do strzelania, Colty do macania i podziwiania. No, znam takich kolegów, co z Coltów piękne wyniki potrafią wystrzelać.
Mhm. A twoje doświadczenia na tych dwóch e, rodzajach rewolwerów zauważyłeś, żeby
Znaczy mówisz o Coltach?
ogólnie o celności, zestawienie Colta z Remingtonem.
O Coltach czy w ogóle o... Ach, no to celność, no to jednak tutaj e, szczerbinka w ramie e, no dużo daje. E, Colt, da się z niego fajnie postrzelać, e, tylko no ta szczerbina jest drobna, co niektórzy sobie ją poszerzają. Oczywiście musi być kształt zachowany, tak? No. Powiem tak, fajnie się z tego strzela, ale jeżeli do tarczy, to w ogóle wolę strzelać z Rodem Spencera. Z, z Remingtona też się fajnie strzela.
Mhm.
Owszem, jeżeli chodzi o jakieś, żeby jakieś wyniki uzyskać. Z Colta da się strzelić, tylko trzeba troszeczkę potrenować.
A może zapytamy osób, które nas oglądają, jakie wy macie doświadczenia, jeżeli chodzi o celność Colt versus Remington? Podzielcie się z tym, chętnie poczytamy.
Oczywiście cały czas mówię o strzelaniu dwadzieścia pięć metrów lub pięćdziesiąt i strzelamy z jednej ręki.
Tak. Hmm? I w Mlajku strzelanie z jednej ręki na dwadzieścia pięć metrów, jakie mamy konkurencje? Jak one się nazywają?
No więc yy, yy, mamy konkurencję Marietę, jest to strzelanie z replik.
Mhm. Mhm.
No tak. Jest konkurencja yy, Colt, ale to jest już strzelanie z oryginałów, tak? Yy, mamy jeszcze konkurencję Donald Malson, ale to już jest strzał, strzelanie na pięćdziesiąt metrów.
Z jednej ręki.
Tak, z jednej ręki.
Mhm. Słuchaj, mówiłeś, że tego Colta produkowano najwięcej. A co było z Cattlemanem i Peacemakerem?
No więc tak. E, mylimy pojęcia. E, w tej chwili mówimy o broni rozdzielnego ładowania. Cattleman, czy też Peacemaker, jak to niektórzy tak to sobie nazywają, e, Colta skonstruowanego w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim, no to już niestety to była konstrukcja na naboje scalone. W wersji rozdzielnego ładowania nie było czegoś takiego. Jeżeli chodzi przynajmniej o seryjną produkcję, może gdzieś ktoś coś takiego sobie przerobił. Nie wiem. W historii mogły się różne rzeczy dziać, tak? Natomiast nie było seryjnej produkcji, no niestety zasmucę tutaj posiadaczy Cattlemanów, Peacemakerów, że no nie było czegoś takiego. W tej chwili jest to sprzedawane, jest to broń rozdzielnego ładowania, data się zgadza, więc możemy się cieszyć, że mamy taką replikę, no ale po prostu mamy coś, co nie istniało.
Mhm.
Słyszałem też takie sformułowanie konwersja wsteczna, tak? Że odwzorowanie wsteczne.
No, coś takiego, no to właśnie odchodzi, bo mhm. mieścimy się w tej dacie, jest rozdzielne ładowanie, więc no dobra, możemy się cieszyć takim rewolwerem, fajnie jest.
Jasne.
Tutaj jeżeli chodzi o Colt, to tak, tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden, zrobiono tego najwięcej, natomiast tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden, no już nie. Nie zrobiono tego bardzo dużo, e, dlatego że już była duża konkurencja.
Mhm.
Bo i był Colt Army tysiąc osiemset sześćdziesiąt, były Remingtony w kalibrze trzydzieści sześć, w kalibrze czterdzieści cztery, Roger Spencer, były rewolwery Adamsa, poza tym konstrukcje, które takie mniej znane, jak Spearbur, a i tam jeszcze kilka takich innych. Także no to już rynek był troszeczkę zawalony, no i tych rewolwerków no tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden za dużo nie wykonano, chociaż one są chyba najpiękniejsze, jak tak się popatrzy.
Piotrek, te wszystkie kolty to są wszystkie repliki, które zostały zrobione niedawno?
Oj nie. Akurat jeżeli chodzi o Colty, no to mamy lata siedemdziesiąte ubiegłego stulecia.
Ten konkretny model.
Ten konkretny model jest zrobiony w roku siedemdziesiątym pierwszym. Colt Army też w siedemdziesiątym pierwszym, a ten siedemdziesiąty czwarty, czyli tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty.
Powiem Ci, że wyglądają, jakby były ze sklepu.
Tu jakbyś był ciekaw, masz napisane dokładnie datę. To są oczywiście kody, czyli mamy trzy iksy, czyli to jest tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty rok.
Mhm.
W tej chwili producenci odchodzą już od skomplikowanych kodów i po prostu na nowych rewolwerach czy karabinach, w ogóle na broni już piszą datę. I to jest chyba prostsze niż szukać kodów, gdzie każdy kraj miał swoją tabelę z kodami.
Mhm. No właśnie, szukać kodów. Widzowie, tylko przypomnę, że jeżeli ktoś nie jest w temacie, to my w książce Broń Czarnoprochowa, Strzelectwo Sportowe i Rekreacyjne zawarliśmy kody produkcji danych modeli i potem można sobie zweryfikować, z jakiego roku macie wyprodukowany rewolwer czarnoprochowy. Szukam ich, ale wrzucę Wam w przebitkach, bo nie, nie mogę teraz znaleźć w tych wszystkich informacjach. Słuchaj, widoki widokami, ale może strzelimy.
No dobra, strzelimy, a potem wyczyścimy. Będziesz czyścił.
Okej, Piotrek, to słuchaj, powiedzieliśmy trochę o Navy tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden i tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden. Pokażmy teraz, jak one strzelają. Powiedz mi, to mamy do dyspozycji, to jest pięćdziesiąt jeden.
Tak, to jest pięćdziesiąt jeden.
Poznałem go po kwadratowej lufie, tak? Zgadza się?
Tak, zgadza się. Akurat ten model ma kwadratową lufę. Yy, Są też modele z okrągłą, ale akurat ten ma taką.
I to jest sześćdziesiąt jeden i on już jest troszkę faktycznie smuklejszy, taki bardziej wyprofilowany, nie?
Tak.
Oba są w kalibrze
Czy ja wiem, rękojeść jest podobna.
trzydzieści sześć, to jest kaliber oba, nie?
Tak, o, kaliber obu, obu trzydzieści sześć.
Dobra, no to wiesz co, nie ukrywam, że sześćdziesiąt jeden wygląda dla mnie lepiej.
Jakoś lepiej w łapie leży.
Może z niego strzelimy, co? Zobaczmy jak, jak bije.
Ładuj i strzelaj.
Czekaj, czy sześćdziesiąt jeden to nie jest twój nowy nabytek?
Nowy.
Okej, strzelałeś z nie...
Ale już zdążyłem go przetestować.
Strzelałeś? Mm, ciekawe. Dobra, to załadujmy go. Pamiętajcie, że ochrona wzroku i słuchu jest konieczna. W takim razie mamy okulary, słuchawki.
Ładuj i strzelaj.
Czy mam wiedzieć coś specyficznego o tej broni, czy ładuje się ją jak każdego innego czarnoprochowca?
Jak każdego czarnoprochowca wiele razy strzelałeś z różnych czarnoprochowców, więc po prostu ładuj.
Co oznacza, że odciągamy kurek do pozycji bezpiecznej.
Tak.
W tym momencie ustawiamy broń, żeby móc ją załadować lufą, najlepiej w kierunku nie naszym. Opuszczamy pobojczyk i powiedz mi, gdzie masz tutaj proch? Tutaj, tak? Mogę z tego korzystać.
Więc tak, tu masz proch. Yy, tyle, że z kaszką musisz sypać a, szczuciem, bo to są od Remingtona akurat kaszki.
Dobra.
Prochu do pełna.
To jedziemy tak. Powiedz mi, bęben się obraca w tą stronę, czyli muszę ładować od swojej prawej, muszę sypać.
Zawsze w jedną stronę.
Dobra, jedziemy. Proch.
Kasza szczuciem, nie?
To znaczy nie do końca, czy co?
Znaczy się prawie do końca, bo tam jest więcej. Bo to jest od czterdzieści cztery kasza akurat, nie?
Dobra, rzeczywiście, no patrzcie. Jak coś takiego się dzieje, to bardzo prosty sposób.
Nawet ty musisz.
Ok, no i mamy.
I kuleczka.
Którą kulę brać? Kaliber trzydzieści sześć, nasadzamy kulę, obracamy sobie bęben i
To akurat masz kulę trzysta osiemdziesiąt.
to oznacza, że jest pod czy nadkalibrowa?
To jest nadkalibrowa.
Podkalibrowa. Nad, ok.
Do rewolwerów kul podkalibrowych nie używamy.
Mhm. Nie siedzą wtedy w komorze, tak?
Znaczy się, jakbyś chciał użyć kuli podkalibrowej, musiałbyś strzelać kulą na flejtuchu. A w rewolwerze no takich rzeczy się nie robi.
Oj, patrzcie, znowu przysypałem.
Dlatego używa się kuli nadkalibrowej.
Ale ci uświnie ten rewolwer.
No, wyczyści się.
Cyk. Dociskamy. Dobra, i wiesz co, ja załaduję trzy komory.
Dobrze.
Będę wtedy bardziej celebrował każdy strzał. Tyle powinno, a może więcej. Słuchaj, a powiedz mi, co w takiej sytuacji, jak nasypię, nasypię za mało kaszy i kula będzie miała, załóżmy, cztery milimetry do ujścia komory. Czy wtedy,
Czyli kula wejdzie za głęboko, tak?
dokładnie tak, czy wtedy pojawia się jakiś... Yy,
Zagrożenia żadnego nie będzie, nie lękaj się. Natomiast no, troszeczkę strzał może być nie taki, jakbyśmy chcieli, nie?
bo mimo tego ten rozpęd kuli i przejście...
Stop. A smarowidło?
Bardzo dobrze. Bo widzicie, po to strzela się z instruktorem. Czyli musimy zasmarować komory jeszcze. Dokładnie tak. Okej, tu masz, o. Czyżby to był smar na bazie wosku pszczelego?
Tylko i wyłącznie.
Mm.
Znasz jakieś inne smary?
Taki ze sklepu widziałem w militariach był jakiś.
No, tam też jest na bazie wosku pszczelego.
Okej.
No chyba że użyjesz jakiegoś e, smarowidła typu, nie wiem, tawot, wazelina, krem Nivea, to są smarowidła zastępcze. No, zabezpieczą przed przeskokiem iskry, natomiast nie będą zmiększały nagaru, nie będą spełniały swojej roli.
Ekstra. Mam załadowane trzy komory, czyli mogę teraz przystąpić do ładowania kapiszonów. Na razie ładujemy, ale rzeczywiście uwaga jest słuszna.
Nie trzymaj tu paluszków.
No właśnie, wiesz co, sprawdzałem twoją czujność. Mamy załadowane trzy komory, także obracamy. Ok. I broń jest gotowa do strzału.
Strzelaj, celuj pod cel.
Pod cel.
Czyli pod czarny, nie?
Uwaga, strzelam. O, taki zgrabny rzeczywiście, ten chwyt taki nie za duży jest, nie? Uwaga, lecimy. Hmm, bezodrzutowy.
Cykl strzału bardzo przyjemny, nie?
Tak jest. Raczej postraszyłem tylko tarczę. No, ale jednak ten spust jest taki wąski i twardy, także trzeba się przyzwyczaić.
Twardy, bardzo twardy. Muszę coś z nim zrobić, takich spustów nie lubię.
I kurek do pozycji bezpiecznej.
Yy, sprawdzamy teraz.
Sprawdźmy sobie komory odstrzelone. Były trzy, są trzy puste. Doskonale. Odkładam broń.
Sprawdzona, możesz odłożyć. Idziemy zobaczyć, co narobiłeś.
No dobra, chodźcie, zobaczymy, jak nam poszło. Dobra, słuchajcie, ja rzadko strzelam z czarnoprochowców, no ale zobaczmy, czy da się coś trafić z takiego Colta Navy, którego konstrukcja jest sprzed ponad stu pięćdziesięciu lat.
No, gościu!
Nie no, mów. Powiem wam, że przy czarnoprochowcach, jeżeli z daną bronią się trochę poćwiczy, to można uzyskać dobre wyniki. No ale to było strzelanie z dwóch rąk, więc wiadomo, stabilniej i tak dalej. Na pewno z jednej ręki byłoby to cięższe. Czyli można z tego trafić. Okej, dobra, powiedzmy sobie słowa zakończenia o Colcie Navy tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden i pięćdziesiąt jeden. Piotrek, słuchaj, jak się okazuje, te Colty to jest całkiem celna broń. A powiedz mi w zasadzie, czy taki Colt pięćdziesiąt jeden albo sześćdziesiąt jeden nadaje się na pierwszy rewolwer czarnoprochowy, czy raczej wybrałbyś coś innego? Bo na stole mamy też Army, Colta, Remingtona i Roger Spencera, z tego co widzę.
Jako pierwszy rewolwer? No to powiem tak.
Załóżmy.
Kupić sobie można to, co nam się podoba. A potem będziemy myśleć, czy do tarczy, czy może do jakiejś rekreacji, do strzelania do poperów, to już wtedy troszeczkę inny rewolwer.
Okej. Ja bym mimo wszystko wybrał tego sześćdziesiąt jeden. On mi trochę bardziej leży.
No, jest ładny.
Jest ładny. Dobra, słuchaj, dziękuję Ci za ten odcinek o Colcie Navy tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden i sześćdziesiąt jeden. Jeżeli macie jakieś doświadczenia z tymi modelami, podzielcie się, chętnie poczytamy. I na dzisiaj dziękujemy. Do zobaczenia.
Strzelajcie bezpiecznie.
Brzmiało jak groźba. Kluczy, według których tworzy się zbiór, może być wiele. Co?
Nie czytaj bzdur. Zamieściliśmy, a nie zawarliśmy.
Szybciutko, szybciutko, póki nie pada.
A to na stole, bo jak wszystkie leżą. Kolcik, Remington.
Dobra, to chodź, wrócimy. Colt Navy tylko... Colt Navy tysiąc... W siłach lądowych też go chętnie używano. Dzień dobry, Maćku! To ikona, której legenda przetrwała do dziś. Fajrant!